Tak? Gdzie ta sałata jest na tym obrazku? Pięknie. Gdzie mamy pomidora? Doskonale.
Do you like ham? Lubisz szynkę? Yes?
Jesteśmy niezwykłymi placówkami dla dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Jedynymi rzeczywiście w Kielcach, ale też w całym województwie. Uczą się u nas dzieci zarówno w szkole podstawowej, w branżowej szkole pierwszego stopnia, jak i w technikum. Nasza oferta edukacyjna jest skierowana do tych wszystkich dzieci, które tak naprawdę troszkę nie mieszczą się w systemie edukacyjnym, w tak zwanych szkołach masowych. Są to szkoły dla dzieci z wadą słuchu, z wadami mowy, z afazją, z niepełnosprawnością intelektualną, ale także z całościowymi zaburzeniami, w tym ze spektrum autyzmu.
To są wiosenne warzywa. Czy warzywa są zdrowe?
Tak.
Należy je jeść.
Tak.
Mój zespół klasowy liczy pięcioro dzieci o dużym stopniu zróżnicowania, jeśli chodzi o możliwości i umiejętności szkolne. Dlatego pracujemy różnymi metodami, dostosowując je indywidualnie do każdego dziecka.
Przyklej pięknie.
Realizujemy podstawę programową kształcenia ogólnego, czyli taką samą jak w każdej szkole, ale oprócz tego naszym nadrzędnym celem jest troska o to dziecko, o jego bezpieczeństwo i jego rozwój na miarę jego możliwości. Staramy się pokazać, co w tym dziecku jest niezwykłego, co w tym dziecku jest szczególnego, że umie, że potrafi, że da sobie radę w dorosłym życiu.
A tamtą, co miałaś taką fajną też?
Uczymy dzieci programować. Programujemy dzięki Ozobotom. Są to takie malutkie robociki, które wykonują polecenia w postaci kodów graficznych.
Mamy specjalistów, którzy się zajmują w szczególny sposób dziećmi. Jesteśmy w stanie zapewnić im opiekę całodobową, ale też wsparcie pedagoga, psychologa i wszelkiego rodzaju specjalistów, neurologopedów, afazjologów, terapeutów integracji sensorycznej czy też biofeedback.
I na łóżko podłączymy elektrody.
Biofeedback jest to nowoczesna metoda, która stymuluje pracę mózgu. Pozwala na doskonalenie funkcji poznawczych mózgu, na wyrównywanie zaburzonych funkcji zarówno poznawczych, jak i emocjonalnych.
Dzisiaj nauczyliśmy się, jak y, przygotować stół kawowy.
W tym roku rozwinęło nam się szkolnictwo branżowe, jest bardzo duże zainteresowanie i kształcimy przyszłych cukierników, kucharzy, fryzjerów, a także pomocników obsługi hotelowej. I te zawody cieszą się dużym zainteresowaniem.
Dzisiaj na zajęciach z cukiernictwa robimy kar- karpatkę i ciasteczka kruchodrożdżowe.
Każde dziecko może indywidualnie naprawdę przećwiczyć wiele przepisów, czy też wiele sytuacji, których się zetknie w przyszłym, dorosłym życiu. Również praktyki odbywamy na zewnątrz, w zakładach, w takich rzeczywistych warunkach.
Idziemy dalej.
Działa u nas też punkt konsultacyjny i jeżeli są rodzice zainteresowani, mogą do nas przyjść, mogą do nas zadzwonić, umówić się i oczywiście w reżimie sanitarnym jesteśmy w stanie tutaj oprowadzić po szkole, pokazać.
Piękny każdemu wyszedł osad. Reakcja zaszła.
Zapraszamy po prostu do naszych placówek, żebyście Państwo mogli przekonać się sami, jak niezwykłe są to szkoły i jest tutaj miejsce dla każdego dziecka.
Super, jest, super, fajnie. Dobra, teraz idziesz sam.